Cześć, witam serdecznie z tej strony Kryptowujek. Zapraszam do dzisiejszego odcineczka. Dzisiaj będziemy mówić troszeczkę bardziej szczegółowo o analizie technicznej. Zamierzam omówić Teslę, Bitcoina, B N B, Cardano, Tezosa oraz F O R, Fora, jak mój jeden z takich śmieszniejszych altów, niszowy troszeczkę, ale jest dobra. Będziemy rozmawiać na małym przedziale czasowym, na dużym przedziale czasowym i jakieś moje przemyślenia na ten temat. Także zapraszam do odcinka. Zobaczmy, co tam się wydarzyło. Zaczniemy od Tesli, ze względu na to, że zastanawiam się nad ponownym wejściem w Teslę, to znaczy w zainwestowaniu w, w tą spółkę, ze względu na to, że zrobiłem sobie po prostu fundamentalnie taką, taki mały research, że to jest dosyć dobra firma, która jakby ma bardzo spory potencjał na przestrzeni dziesięciu lat, aby naprawdę zrobić szum na rynku motoryzacyjnym, więc też jakby interesuję się motoryzacją dosyć mocno, więc wydaje mi się, że jest to nie najgorszy pomysł, ale czy po tej cenie? To jest dobre pytanie. Więc postanowiłem zrobić sobie małą analizę. Pierwszy raz z Teslą zetknąłem się, kiedy robiłem sobie analizę tego trójkąta, no i udało mi się na niej zarobić parę groszy, natomiast nie sądziłem, że będzie aż taka mocna pompa do tysiąca dwustu dolarów, gdyż zrealizowałem zyski na poziomie około dziewięciuset dolarów, to znaczy widzieliśmy tutaj dobrą formację tego trójkąta, tutaj mieliśmy opór, później tu było wsparcie, więc tutaj był dosyć dobry sygnał na to, żeby po prostu spróbować zrobić longa i też się udało. I tutaj prosty kanał, który rozpoczął się właśnie oczywiście covidowym marcu dwa tysiące dwudziestego, bardzo mocna pompa do góry. Pomimo tego, że na rynku motoryzacyjnym było różnie, no to jednak Tesla sobie poradziła całkiem nie najgorzej. Z największego szczytu rok temu, który spadł maksymalnie trzydzieści siedem procent, nie było tak źle, bo potem mieliśmy dosyć mocną pompę i z tego co widzę, no to możemy mieć tak naprawdę kolejną okazję, tam gdzie był ten krach, teraz no ten mini krach na całej giełdzie, no to tam gdzie ludzie pa-, panikują, tam też ludzie kupują, także to jest dosyć ciekawe. Troszeczkę tutaj było nudno z ceną przez jakiś okres, ale później cena wystrzeliła do góry i jesteśmy aktualnie w momencie, który jest nie za ciekawy, bym powiedział, no bo jakby można było powiedzieć, Utworzył się ten kanał, na którym mieliśmy też połówkę, która się sprawdziła. No i tutaj cena odbiła się pierwszy raz od tego wierzchołka sprzed roku. To było w grudniu zeszłego roku, czyli relatywnie niedawno. I kolejny nieudany rajd, no i już tutaj jakby trend spadkowy, ale udało nam się utrzymać tą linię trendu, która była wcześniej. Oczywiście był taki mocniejszy atak, ale to wiecie, jak jest panika, no to tak to jest. No i teraz lecimy troszeczkę wyżej i jeżeli utrzymamy się, jak widać, utrzymujemy się na tym poziomie tej konsolidacji między osiemset sześćdziesiąt a dziewięćset dolarów, wygląda to całkiem nie najgorzej. Aktualnie giełda jest zamknięta, ale w poniedziałek, kiedy wszystko ruszy, trzeba zaobserwować, w którą stronę będzie gap. Czy będzie jakiś gap, czy jak to będzie wyglądało i ewentualnie zainteresować się tym wejściem, bo też tutaj mnie trochę martwi ten trójkąt, który może się okazać, że będzie spadkowy, ale nawet jeżeli by był spadkowy, to całkiem nieźle, bo jakbyśmy zrobili podwójny dołek na poziomie ośmiuset dolarów lub ośmiuset pięćdziesięciu dolarów, no to wtedy myślę, że małą kwotą bym wszedł w Teslę, a jeżeli byśmy mieli jakiś większy krach, czy tam jakąś mocniejszą em, korektę, no to na pewno dobrym wejściem będzie z powrotem przy pięciuset osiemdziesięciu dolarach, czterysta, czterystu pięćdziesięciu dolarach, ale fundamentalnie wydaje mi się, że to troszeczkę mało prawdopodobne ze względu na to, że no, no Tesla jest dosyć sporą firmą. Produkują naprawdę dużo elektrycznych samochodów na cały świat i, i, i robią to całkiem dobrze. To znaczy sporo, sporo tych aut sprzedają i, i, i mocno rozwijają tą technologię. Dlatego, no, wiecie, o co chodzi. Więc tutaj, em, tutaj tyle na ten temat. Jeżeli chodzi o Teslę, przejdźmy sobie teraz do Bitcoina. Bitek aktualnie dosyć wysoko. I teraz tak, mówiłem o tym, że prawdopodobnie będziemy mieć zniesienie i tego zniesienia jeszcze nie mieliśmy. Mówiłem o zniesieniu chyba na poziomie czterdzieści i pół tysiąca i mieliśmy pompę do czterdziestu dwóch tysięcy praktycznie, prawie. E, chyba zamknęliśmy punkt kontrolny, który tu był otwarty, zaraz je zobaczymy. Natomiast już mamy wzrost od tego dołka o piętnaście procent. I teraz nie chcę nic, e, tutaj straszyć ani nic w tym stylu, ale ostatnim razem jak mieliśmy, e, pompę do góry, dosyć taką potężną, to pierwsze zniesienie było po czterdziestu pięciu procentach. Potem mieliśmy delikatne zniesienie, które wynosiło dosłownie jedenaście procent. Mieliśmy kolejną pompę, która dopiero po osiemdziesięciu procentach miała poważniejszy, poważniejsze zniesienie dwadzieścia pięć procent. Więc jeżeli to już jest ten moment, w którym jakby, y, ciśniemy do góry z ceną, więc od tego momentu do tego mamy dwadzieścia pięć procent, a sama ta pompa, y, idzie tylko czternaście procent, więc na spokojnie moglibyśmy jeszcze dolecieć do tego, y, środka tego kanału czterdzieści sześć tysięcy bez żadnego, y, retracementu, bez żadnego jakby bez żadnego zniesienia FIBA, a może nawet wyżej. Tutaj akurat mi się zawiesiło. Do sześćdziesięciu dwóch tysięcy mamy osiemdziesiąt sześć procent, więc na tej zasadzie by to wyglądało. Ale z drugiej strony mamy kilka powodów do tego, żeby teraz zawrócić. To znaczy tak, po pierwsze jest weekend, <laughs> po drugie mamy formację, w której możemy po prostu zaraz zrobić kolejny dzień, który będzie czerwony, czyli jutro może być po prostu mega zjazd. Będziemy jechać z powrotem do trzydziestu tysięcy, do dołu tego kanału i to może wyglądać trochę przerażająco. Plus robimy pierwszy raz test tak jakby tego wsparcia, które było czwartego grudnia, potem mieliśmy ósmego stycznia kilka dni i następnie było przebicie przez to wsparcie i teraz robimy dopiero test tego oporu. Więc jeżeli nie uda nam się przebić i to będzie po prostu test tego oporu, to możliwe, że cena po prostu sobie będzie zjeżdżać dalej na dół. Więc no tak naprawdę nie wiemy, co będzie za dwa dni, nikt tego nie wie, natomiast możemy brać pod uwagę kilka czynników, na przykład <laughs> wielkość tej świeczki, wolumen jaki jest po prostu i szansa na to, że kolejna świeczka też będzie zielona i po prostu będziemy mieć pompę aż do czterdziestu na przykład sześciu tysięcy. To jest bardzo prawdopodobne, bo idziemy od tak naprawdę od dwudziestego czwartego stycznia idziemy non-stop do góry, więc cały czas te shorty troszeczkę obrywają. Te shorty, które się otwarły tutaj na tej świeczce, na pewno teraz zlikwidowane zostały już dawno, więc przebiliśmy się przez parę oporów, zamknęliśmy parę punktów kontrolnych, więc idziemy naprawdę w niezłym kierunku, no ale pamiętamy cały czas o tym, że tutaj mamy sporo tych oporów. Tutaj był opór, tutaj był delikatny opór, później znowu opór, ale szybko się udało to przekształcić w wsparcie. No i tutaj było to wsparcie, teraz znowu mamy opór, więc pytanie brzmi, jak to się rozwinie? Sami się przekonamy pewnie, na pewno się przekonamy. Z tego klinu wyszliśmy oczywiście do góry, klin mam na innym wykresie, natomiast tutaj ta cena jakby na, po tej linii trendu, no nie wiem jak to, jak to skomentować, bo tak naprawdę ta linia trendu nic nam nie mówi, naprawdę nic, bo powinniśmy się wybić, przetestować, lecieć do góry. Zrobiliśmy jeden test, drugi test, trzeci test i dopiero teraz idziemy do góry. No ciekawe. No ale w każdym razie możemy sobie tutaj teraz wyznaczyć kolejną linię trendu, jeżeli idziemy do góry. Niestety, um, możemy też, czekajcie, bo musimy zobaczyć, e, gdzie my to mamy, tutaj nie mam wolumenu chyba. C M E Gap jest na poziomie Dosyć wysokim. Na razie nie będę o nim mówił, może jutro o nim powiem, ale wolumen mnie interesuje. Jaki my tu mamy wolumen? Wolumen jest nie za duży tak naprawdę, bo ten wolumen też był spory wcześniej, a cena się praktycznie nie ruszyła, więc tutaj jakby rynek był niezdecydowany. Teraz rynek jest bardziej zdecydowany, że jednak wszystko idzie do góry i wie, dużo osób może powiedzieć, że y, mamy za niski wolumen, żeby iść w górę, y, więc to może być jeden z tych czynników, że to się, ten rajd się może nie udać do góry, ale z drugiej strony, kiedy wrócimy sobie do tego okresu, kiedy mieliśmy tu ten wybuch cenowy do góry, to pamiętajcie, że tutaj ten <laughs> wolumen też nie był duży. On by, też nie był duży. On był w przeciwieństwie do, zobaczcie sobie tutaj, w przeciwieństwie do wolumenu sprzedażowego, czy tam wolumenu, który miał wcześniej, miał mieć odbicie, jest, był dużo mniejszy, a cena i tak leciała do góry, tylko dlatego, że wszyscy, co mieli sprzedać, już sprzedali dawno temu. Już sprzedawców nie było, byli tylko chętni na bitcoina i tak to się skończyło, więc tutaj ten wolumen też nie ma jakby, jakby na razie większego znaczenia. Do, dopóki ten wolumen jest chociaż troszeczkę wysoki, no to już nam coś to daje, ale musimy zaobserwować, co będzie później. No bo nie ukrywajmy, dzisiaj rynek jest mocno niezdecydowany, cena się praktycznie nie ruszyła. Ten knocik, no dosłownie o, nie wiem, pięćset dolarów, sześćset, nie pamiętam dokładnie, nie sprawdziłem, ale jak widzicie, no na wykresie jest to no, po prostu śmieszne, ale na to trzeba uważać, czy to nie będzie jakiegoś zwrotu akcji. A jeżeli mielibyśmy zjechać na dół, no to pamiętajcie, że mamy też właśnie tutaj możemy zmienić, jeżeli tutaj mieliśmy opór, to tutaj mamy wsparcie, więc na poziomie trzydziestu ośmiu trzydziestu dziewięciu tysięcy mamy wsparcie, tak samo linię trendu mamy na, trzydziestu, na poziomie trzydziestu ośmiu tysięcy, więc e, możliwe, że tutaj będzie kolejna szansa na longa, jeżeli się uda. E, I to będzie może ewentualnie jakieś tam zniesienie FIBO na poziomie sześć jeden sześć sześć, no bo tutaj raczej nie, ale gdzieś, gdzieś w tym rejonie może, e, gdzieś w tym rejonie trzydziestu ośmiu i trzysta, trzydzieści osiem pięćset, może coś w tym stylu by się udało. No i też tutaj pewnie szybko zauważyliście, że mieliśmy całkiem ciekawy trójkąt, który został sfejkowany. Mieliśmy z niego wybicie w dół i jazdę do góry, więc to było dosyć podchwytliwe, więc ja nie lubię takich formacji, nie lubię jakby, jeżeli widzimy taką formację, to próbujemy ewentualnie na samej górze shortować i szybko zamykać tą pozycję, no bo to często może po prostu być fake i tyle. Co my tu jeszcze mamy na... Aha, jeszcze O B V mieliśmy sobie zobaczyć, czyli ten, ten nasz wskaźnik, który nam ostatnio powiedział o tym, że będziemy mieli wzrost, ale na razie powiem Wam, nie widać tutaj nic szczególnego.
Nie widać tutaj nic szczególnego, bo tutaj mieliśmy właśnie tą rozbieżność, o której mówiliśmy wczoraj, że tutaj był niższy dołek, a O B V było wyżej, ten balans wolumenu był wyżej, więc tutaj sugerowało nam to zwrot cenowy do góry. Natomiast nie widzimy jakby przeciwwskazań do tego, żeby ta cena nie mogła lecieć dalej. Natomiast jeżeli widzimy tutaj ten wierzchołek i ten wierzchołek, który mamy aktualnie, jest niżej i tutaj te O B V też jest dużo niżej, ale nie, nie ma tu rozbieżności. Oczywiście, że tu nie ma rozbieżności, więc tutaj nic nie będę insynuował, że mamy coś, coś jest nie tak. Jednak tam, gdzie ta cena była trochę wyżej, czterdzieści trzy sześćset tu było, nie, czterdzieści trzy i pół, a tutaj mamy, tutaj mieliśmy czterdzieści dwa, no półtora tysiąca dolarów różnicy tak naprawdę, ale te O B V, ten balans był dużo wyżej. Więc musimy zauważyć, musimy to, musimy to śledzić, bo jeżeli kolejny wierzchołek będzie na tym samym poziomie albo będzie trochę wyżej, a ten balans wolumenu nie będzie przynajmniej na tym samym poziomie albo wyżej, no to wtedy będziemy mieli rozbieżność i wtedy będzie szansa na to, że ten rajd będzie za słaby i gdzieś to, gdzieś to, gdzieś ten zjazd będzie. I tak samo było na A T H ostatnim. Jak, jak się przyjrzycie tutaj między tymi dwoma wierzchołkami, to, to był czysty, idealny sygnał na to, że rajdu jest koniec. Kiedy mieliśmy tutaj mega, mega, mega mocną rozbieżność, po prostu tutaj już wolumen, balans wolumenu był tak słaby, że musiał nastąpić koniec i od tej pory jechaliśmy tylko, tylko w dół. Więc to jest bardzo, bardzo potężny, bardzo potężny wskaźnik, który może nam to znaleźć, może nam to powiedzieć, więc on też wyprzedza troszeczkę fakty i musimy tylko wiedzieć, co się tak naprawdę dzieje. Mm, dobra, jeszcze tylko zobaczymy. Aha, i tak właśnie, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna ważna rzecz. Takie najbardziej popularne wskaźniki jak R S I, M A C D, M A C D, one wszystkie nam pokazują stochastic R S I nawet, one nam wszystkie pokazują, że tutaj mamy jakby oversold, czyli cena jest za wysoko względem rynku, czyli jest nieopłacalne wejście teraz i bardzo dużo ludzi będzie myślało, że tu jest koniec po prostu tej inwestycji. Dlatego musimy uważać, czy czasem właśnie większość ludzi nie stwierdzi, że kończymy to. Czekajcie, zobaczmy sobie R S I, jak to wygląda.
R S I plus. No, jesteśmy naprawdę wysoko, więc tutaj pewnie dużo osób będzie brało take profit lub po prostu będzie shortowało, będzie sprzedawało swoje bitki. Ci, co kupili na przykład na tym dołku albo na tym dołku. Więc no ciężko może być, natomiast jeżeli pojawi się wystarczająco dużo graczy, czy tam wystarczająco dużo, dużo inwestorów po tej cenie, no to może będziemy kontynuować tą, ten rajd. Także też musimy oglądać ten order book i yy, śledzić to, czy faktycznie jest ten popyt na tego bitcoina, więc to jest dosyć istotne, bym powiedział. I jeszcze sobie zobaczymy, czekajcie, wyłączymy sobie to, zobaczymy sobie Stochastic R S I. No, Stochastic R S I też nam pokazuje, pokazuje tutaj górkę, więc na czterogodzinówce, na jednodniówce tak samo, więc zazwyczaj kiedy mamy taki poziom, no to też mamy zjazd następnego razu, ale są wyjątki, jak widzicie tutaj na przykład, kiedy ludzie sprzedawali, a tutaj mieliśmy jeszcze kolejną pompę, która była dosyć mocna, no i dołek był dobrze zaznaczony i tak samo górka była słabsza. Dlatego mamy kilka powodów do tego, że ta górka jest niepewna i nie wiemy tak naprawdę, w którą stronę ten, ten rynek poleci, więc musimy to, musimy to śledzić dosyć mocno, żeby wiedzieć, co robić dalej. Następnie zobaczmy, co my tam mamy. Ile już mówię? szesnaście siedemnaście minut. Bardzo długi odcinek będzie, tyle wam powiem. Dobrze, przejdźmy w takim razie do B N B, a Bitcoina będziemy sobie śledzić i jutro prawdopodobnie też zaktualizujemy sobie naszą analizę i zobaczymy, co dalej. Zobaczmy sobie B N B. Tak, zobaczmy sobie B N B, zaznaczyłem sobie B N B, tak samo jak Bitek, zrobił fajną, fajny rajd, wybił się z tego swojego, z tej swojej konsolidacji w końcu. Natomiast zatrzymał się na swoim pierwszym oporze, który był na poziomie czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia dwa, czterysta czternaście. To, co było wcześniej wsparciem, teraz jest po prostu oporem. Było fajne przebicie, natomiast nie dolecieliśmy nawet do linii trendu, więc yy, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że to jest tylko zniesienie krótkie, które potrwa do pięćdziesięciu procent lub do tej linii yy, oporu i będzie to wsparcie. I po prostu zrobimy sobie takie, taki ruch spokojny do tej linii trendu i później się okaże, co z tą linią trendu będzie, bo jeżeli wszystko pójdzie w dobrą stronę, no to powinniśmy się przebić, przetestować i lecieć do góry, no bo już do tej linii trendu dotykaliśmy wiele razy, raz, dwa, trzy, prawie cztery, więc za ty, tym razem może już wystarczy i może tym razem już polecimy do góry, a jeżeli nie, no to oczywiście odbijemy się od niej i będziemy lecieć znowu w dół, więc to będzie dosyć E, prosta analiza, bym powiedział. Na chwilę obecną, e, na chwilę obecną lecimy sobie troszeczkę w dół, tracimy już ten poziom tych czterysta, czterystu czternastu dolarów niestety. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Co my tu jeszcze mieliśmy? My tu jeszcze mieliśmy B N B B T C, to jest dosyć ciekawe, bo y, bardzo ładnie dotknęliśmy tej linii, y, tego kanału w końcu. <laughs> Y, ja sobie tutaj y, zrobiłem małą pozycję. Y, kupiłem tu B N B, y, sp-, sp-, tak, kupiłem B N B, później je sprzedałem i tylko, że sprzedałem je po, po tej cenie, która była tutaj, bo to było dosłownie w nocy, więc jakby nie sądziłem, że ta pompa będzie taka mocna i dzięki temu udało mi się parę procent zyskać na portfelu. Prawie cztery procent, prawie cztery procent. To była dosyć dobra cena, do-, dobry ruch. No i teraz niestety już mamy zjazd z powrotem na dół. Zobaczymy, dokąd to zjedzie, czy to będzie tylko lekki, lekkie zniesienie, chociaż mocno tutaj to zjechało. Ale zazwyczaj, kiedy wolumen rośnie na sam, na samym dół, to znaczy każda kolejna świeczka ma większy wolumen, to zazwyczaj mamy zwrot akcji i cena idzie z powrotem do góry. Więc to się lubi powtarzać. Ok. Aha, jeszcze na piętnastominutówce tutaj miałem Wam powiedzieć, podobno. Na O B V sobie zrobiłem notatki, żeby tym razem się nie zgubić. Na piętnastominutówce mieliśmy tutaj lekkie, lekką rozbieżność, gdzie tutaj między tym dołkiem a tym szliśmy w dół, czyli był niżej ten dołek, a tutaj O B V było delikatnie wyżej. I tutaj jakby był sygnał po prostu, że ok, możemy wchodzić, zaryzykować i zgarnąć parę procent, więc jak najbardziej to będzie jeden z moich ulubionych wskaźników aktualnie, więc zobaczymy, jak długo posłuży i jak będzie dokładny. Oczywiście nic nie jest w stu procentach idealne, no ale trzeba brać co jest. Dobrze, dalej zróbmy sobie Cardano po kolei. Cardano, co robi Cardano? Proszę Państwa, wybiło się, wybiło się, wejdźmy sobie na jednodniówkę najlepiej. Cardano, jak widzicie, mamy taką linię trendu, którą aktualnie zmieniłem do tego wierzchołka, który, gdzie mieliśmy tutaj lekki fake out, ale cena i tak była wysoko tak naprawdę względem całej swojej przeszłości, więc sorry, więc no, fake out był, jazda na dół do swojego punktu akumulacji tak naprawdę. Dolar zero siedem między dziewięćdziesiąt pięć centów. I, i powoli się wydostajemy z tego punktu. Tutaj mieliśmy jeden fake out. Tutaj wyglądało to naprawdę dobrze. Naprawdę dobrze to wyglądało, kiedy dotknęliśmy idealnie tej linii dolara zero siedem. Yy, mieliśmy lekki opór z tą linią trendu i była mega pompa na dobrym wolumenie, ale niestety, niestety był ten krach, był ten krach. Ale mieliśmy drugą szansę, nawet yy, trzecią szansę, żeby kupić Cardano po lepszej cenie, po dziewięćdziesiąt pięć centów i znowu mamy y, lekki breakout y, na jednodniówce z tego, z tej linii trendu i akurat jakby to by się y, pokrywało z tym, żeby wyjść y, dosyć mocno. Jednak na czterogodzinówce zobaczmy sobie, jak to wygląda. Na czterogodzinówce tak, aktualnie wybiliśmy się, przynajmniej cena przebiła się przez dolar dwanaście centów, gdzie w tym miejscu to jest dosyć istotne, gdzie ładnie mieliśmy mocny wolumen, przebiliśmy się, przetestowaliśmy ten próg i cena leciała dalej. Teraz mamy zniesienie mocne, może nie aż takie mocne, ale ładnie przetestowaliśmy sobie opór, który, znaczy no, wsparcie, które wcześniej było oporem na poziomie dolara dziesięć centów. I teraz już podnieśliśmy się troszeczkę. Zobaczymy, co będzie dalej, bo to jest dosyć ciekawe. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj mieliśmy nawet pięćdziesiąt procent FIBA, więc jakby dwa powody, może nawet jakiś V WAP tu był. Nie, nie było. Dwa powody do tego, żeby się odbić, ale tutaj widzę jeszcze więcej powodów. <laughs> V WAPy. A jakieś pivoty? Nie. Dobra. Um, no. Wygląda to nie najgorzej, powiem Wam, więc trzymam kciuki za Cardano. Mam nadzieję, że podskoczy sobie całkiem fajnie i będzie kontynuowa-, kontynuowany już trend wzrostowy, a nie już ten spadkowy. Bardzo ładnie. Tezos. Tezos, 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 Tezos ładnie tutaj. Zobaczmy sobie na jednodniówce, jak to wygląda w naszym wykresie. Znowu tutaj linia trendu spadkowego, dotknięta raz, drugi, prawie przebita. <laughs> I teraz trzeci już tak mocno przebijamy. Kilka dni już jesteśmy ponad tą linią trendu spadkowego, więc wygląda to dosyć obiecująco. Szczególnie, że od dwudziestego trzeciego grudnia, gdzie był początek tego całego, tej całej pompy w dwa tysiące dwudziestym, dotknęliśmy tego dołka w lipcu dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i ostatnio dotknęliśmy znowu tej linii dwudziestego czwartego około stycznia tego roku, więc jakby utrzymaliśmy sobie linię tego trendu wzrostowego i teraz jest kwestia tego, e, czy to będzie kolejna pompa do góry, czy to będzie kolejna pompa do góry, bo jeżeli tak, e, no to czeka nas, powiem Wam, e, dosyć ciekawy rok. Dosyć ciekawy rok by nas czekał.
Nie wiem, czy tu można jakiś ten kanał uznać za... No w sumie można. Jedno, tutaj lekki, lekki, lekka aberracja do góry, tutaj dotknięcie, kolejny strzał do góry i tutaj retest, więc wszystko by się tu zgadzało. Więc powiem Wam tak, no osiem trzydzieści pięć jak najbardziej prawdopodobne, ale kiedy? Kto to wie? sto procent do góry od tego momentu, a od samego dołka dwieście dwadzieścia pięć procent. Jak najbardziej, jak najbardziej mm, dobra inwestycja, o ile nie będzie jakiegoś <laughs> mega krachu na całym świecie, ale to wiecie. Nigdy nie wiadomo. Jednak z drugiej strony musimy też uważać, bo Cardano tutaj, nie Cardano, tylko Tezos może sobie tutaj zrobić mały fake out i tu będzie opór i jednak zjedziemy na dół. Ale na razie nie wygląda to źle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dni zielonych na Tezosie, siedem dni tak naprawdę. Może teraz będzie w końcu jakieś zniesienie na Fibie, zobaczymy. Na razie się na to chyba nie zapowiada, ale technicznie musiałoby być, musiałoby być jakieś zniesienie, bo było zbyt pięknie. Zobaczmy sobie jeszcze O B V. Zobaczcie, to jest ciekawe, bo o ile, te, o ile ten balans wolumenu jest poprawny na tym wykresie, kiedy tutaj cena spadła do, do ilu? Do siedmiu dolarów, to od tamtej pory ten balans wolumenu jest cały czas wysoki, a cena cały czas spada, czyli generalnie już mamy dosyć mocną rozbieżność, co by sprawiało, że Tezos ma mega potencjał, bo cena leci w dół, a balans wolumenu cały czas jest wysoko, więc o ile to jest prawdziwe, bo ciężko mi, ciężko mi w to uwierzyć, tak samo zobaczymy to na forze, że ciężko mi uwierzyć, że to jest poprawne, ale no, to jest akurat wykres z Bybitu. Może na Binance wygląda to trochę inaczej. Zobaczę może jeszcze jutro i zrobię Wam jakąś aktualizację na Binance, jak to wygląda, bo na Binance jest największy wolumen, więc może tam to wygląda trochę konkretniej. Przejdziemy sobie szybko jeszcze do fora. Ja sobie tylko odnotuję tutaj, żeby zrobić sobie O B V na Binance. A fora akurat mam chyba na B U S D. Tutaj też mam to O B V takie dziwne. I zrobimy sobie jeszcze i for. Dobra, i ewentualnie to poprawimy. Na forze sytuacja wygląda trochę inaczej, bo Myślałem, że utrzymamy się na tym kanale na pięciu centach, sześciu centach, natomiast zjechaliśmy do tego kolejnego poziomu, który był wcześniej oporem, to teraz jest wsparciem, także bardzo ładny retest. cztery centy i dwa, cztery i dwa centa, natomiast O B V też tutaj wygląda strasznie dziwnie, gdzie cena zjechała bardzo mocno w dół, a, a ten balans wolumenu prawie w ogóle. Ale nie chodzi tutaj o to. Chodzi o to, że tutaj widzimy więcej na wykresie logu logarytmicznym, tak? Czyli mamy idealny jakby idealny trójkąt, formację trójkąta przynajmniej tego spadkowego, ale mamy wejście od spodu do góry, więc różnie może być. Ja obstawiam, że powinniśmy mieć przynajmniej jeszcze jedno dotknięcie do tych trzynastu czternastu centów i wtedy ewentualnie byśmy mieli jakiś zjazd na dół. Dlatego wydaje mi się, że tutaj, czysto teoretycznie oczywiście, mieliśmy naprawdę dobrą szansę na to, żeby jeszcze raz wejść w tego coina i zgarnąć jeszcze ewentualnie z dwieście pięćdziesiąt procent, a od aktualnej pozycji jeszcze z sto osiemdziesiąt procent. Jeżeli oczywiście rynek da, jeżeli rynek nam pomoże, no to powinniśmy mieć jakiś dobry zwrot z tej inwestycji. No chyba że będziemy mieli pecha. <laughs> Ale wiecie, jak to jest. No i tak jak widzicie, tutaj ten balans wolumenu wygląda dosyć ciekawie. To znaczy cena tutaj nie zrobiła większych górek, natomiast O B V, balans wolumenu wyskoczył masakrycznie do góry, więc to jest też dosyć interesujące. Ale tak jak mówię, przetestuję to i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, ja już kończę na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dużo, dużo y, takich informacji technicznych było. Um, no i więcej się dowiemy też jutro i w przyszłym tygodniu będzie sporo filmów, także zapraszam, zapraszam, zapraszam i jeszcze raz zapraszam. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie jak zwykle. Do usłyszenia. No, pies już chce wejść do domu, to muszę kończyć. Trzymajcie się.